Cześć, tu Madzia, ze mną jest Aga.
Jestem!
I my dzisiaj, słuchajcie, w przestworze będziemy tam klepać burgery.
Tak. Tak. Będzie fajnie.
O, dawno jadłam burgera.
Przynajmniej tak myślimy.
Zjadłem burgerka.
Oho.
O, patrz, jaki tam e, mamy tych klientów ekskluzyw, patrz. Romantyczna randeczka tutaj tylko.
O! A to dlatego. Dobra, Madzia, jak robimy? Ty robisz te?
Dobra, ja buły mięso klep.
E, dobra. A ja jestem zablokowana, ja nie będę mogła do ciebie? Czy nie, mogę chyba.
No przecież chodzisz naokoło, o co ci chodzi? Kobito.
No dobrze.
Ja tu... Ej, no, przestań latać.
To ja robię, ja robię burgerki. Mam nadzieję, że nic nie będzie nam kradło.
Da, daj sałatę, daj sałatę, daj sałatę, daj sałatę.
Już, proszę. Nie mogę rzucić.
Nie można przez zlew?
Nie mogę.
No dobrze, że do kosza nie trafiłeś tej.
Aha. <laughs>
A, to znowu będą utrudnienia, mięcho.
Proszę, Madzia, mięso.
Dziękuję. E, ser, wróć.
Jak coś, to ja ci tu ten. Aha.
Dobra, ja, ja idę wydać tego ekskluzywa. E, teraz sam burger z, ze serem.
Mhm.
Ser mam niesklepany, zaraz sklepię.
Czekaj, a ja mogę... A, ja mogę do ciebie jakoś gdzieś tam ten... A jakbyśmy sobie tutaj gdzieś kładły talerze?
Czekaj, u, ogień mnie zbloczył.
Patrz, Madzia, bo ty możesz tu dojść, dobrze.
Ja mogę wszędzie dojść, ty również.
Mhm. To ja będę też chodziła.
Jakbyś się tak pytała.
O, patrz, Madzia.
Ja idę mac and cheese'a wydać.
Dobrze.
Nie, to jest cheeseburger, sorry, mac and cheese to, to jest makaron z serem.
A?
E, tak.
A. Okej.
E, tak, e, no znowu mnie utegowało. E, dobra, pomidora potrzebuję. E, bułkę sobie zaraz wezmę.
Idę umyć talerze. <clears throat> Ej, to może nie będzie tak źle, skoro masz...
Aga, mięso, mięso, I need.
Już, już, już. O, o. Eee, zablokowało mnie.
A co tam jeszcze? I jakbyś rzuciła we mnie sałatą, byłoby spoko.
Czekaj, Madzia, bo mnie tu płomyki attackation robią. <gasps> Nie mogę, Madzia, bo mnie za płomyki zrobiły.
Aga, tu, tu ci postawię patelnią. A to co jest?
Dobrze.
Aha, no tak, ty, ty, ty też nie przejdziesz po tą sałatę. E, I po bułę nawet nie tego.
No nie.
Czego my gaśnicy nie używamy?
A właśnie, my może, możemy to gasić może.
Możemy, możemy, tylko żeby, wiesz.
Proszę.
O, dziękuję. No, o, dzięki.
O!
<laughs> A gdzie mam krajołkę najbliższą?
<laughs>
Tam.
O, dzięki.
Bo chciałam.
Ja myję te talerze.
A, dobra, będzie szybciej tędy może.
Mam ci włożyć tu do burgerka?
Tak, włóż. I to jest już pełna wydawka, dziękuję.
Dobra. <clears throat> Tu robię kolejne. Oj, oj! Aha.
No, nie to chcę, chcę to idź.
Patrz, jak ty, te płomyki to... Aha, tu się nie da przejść.
E, Aga, mięsa dużo rób.
Nie mogę przejść. A właśnie, ja ci mogę też rzucić, Madzia. Jak dużo, dużo. Patrz, bo ty masz tam ten, ty masz tam...
No bo prawie w każdego, tak. O tu, niech się robi.
Dobra.
E, aha, tędy sobie przejdę, spoko.
Talerze idę umyć. Chociaż talerze mamy na razie.
Dobra, myj. Myj, myj.
Chyba.
Jeszcze jeden, bo tutaj już na wydawkę idę.
Aha, nie przejdę.
Jeju, ja nie wrzuciłam to na patelnię i nie zauważyłam, bo tu ogień był.
<laughs>
No bo tak, bo ten ogień naprawdę dużo mocno przeszkadza.
Tak. Dobra, wydawka.
Aga, przyjdź tu do mnie z gaśnicą, bo trzeba będzie ten, wiesz?
Co? Zgasić?
Tak, bo ja nie przejdę z wydawką.
Już.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Weź to tam wsadź w jedno.
Aha. A co jest z tym serem?
Aga, znowu nie przejdę!
Madzia, czemu ja ser?
Rzuć mi ten ser.
Czemu ja...
Bo ci w ręce rzuciłam niechcący.
<laughs> Ej, nie przejdę.
Dobra, sosa.
Problem.
Dobra.
Mm.
Już e, bierz to z samym mięsom tu.
Utkłam tu. O, dobra.
Teraz z samym serem tu. Teraz... Aha, to patelnia. Aga, bo ja nie, nie, nie sięgnę w żaden... Ja uwieziona jestem.
<laughs> Czekaj.
Weź tam idź po gaśnicę.
Y... Gdzie masz gaśnicę?
No na górze. Przecież ta łapka zielona.
Tu, tu. Nie, nie da się tu, Madzia.
No to z żadnej strony muszę poczekać. Dobra.
O.
Już.
Mhm. Niemiłe to.
No ale im... No teraz znowu jestem zabloczona. Wiesz, bo ja chcę z tą bułką.
Yy, aha, no. Ale jaja. Patrz, jak nasrało tym.
Okropnie.
Ej, ale czekaj, było dwieście czterdzieści chyba.
Mamy jakieś mięso?
Yy, jest, nie.
Dobra, koniec i tak.
Jedna gwiazdka chyba.
No i dobra, dwie!
O, dwie nawet, dobrze. <laughs> No to koniec.
O matko, ale co za masakra!
<laughs> No.
O, jaki orzeł.
Orzeł. Nie no, hit. To już było trudne z tymi płomieniami na koniec.
Co za pożary w przestworzach, kto na to wpadł?
Właśnie.
Dobra, idziemy do kopalni, znowu pewnie wiatry będą.
A to znaczy, że chyba mia- oni mieli ognistą tą miłość.
O! Aga, tu będzie wesoło.
No, też tak myślę.
Tu będzie bardzo wesoło, chodź.
Czy tu będzie wszystko jeździć naokoło?
Ta.
Czekaj, Madzia. Nie! My będziemy jeździć tą tą? O Boże, tą wajchą. Madzia, to trzeba przemyśleć. Ja będę...
Dobra, yy, poryż.
Gdzie chcesz? Gdzie jest ryż?
Na końcu, na dole. Tu.
Tu.
Dawaj, nawsadzam do garów. Ryża. E, jedź mi na górę, na górę po tortillę.
Ta, talerz może weź?
Dobra, tu. Tak, da, e, na dół, na dół, na dół, jedź tam, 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 tu. Dobra. E, stój.
<laughs> No ja, ja to chyba będę tak robić.
Dobra.
Madzia biedna.
E, teraz tak, e, mięso.
A czekaj, to ja teraz mogę jeszcze.
Jedno. Pieczarka do góry, do góry weź.
No dobra.
Łap kurczaka. Dobra, mam. Mamy dwa. Dobra, będzie.
No.
E, jedź na krajałki.
Gdzie są? A tu? Dobra. O Jezus.
Na górze. I dawaj, krój, co mamy.
To jest przesrane.
Krój, co mamy.
Tu jeszcze talerz jest jak coś.
Weź jeszcze tą pieczarkę. O. Czekaj, no talerz właśnie wzięłam. Czekaj, wezmę to. Pieczarka, e, nie, pieczarka jedzie. E, zost- zostaw wołowinę.
Czekaj, weźmiesz ten talerz tu?
No ale gdzie ja ci go położę? Nie ma tu już miejsca.
Dobra, nieważne, dobra, dobra.
Jedź na patelnię.
Gdzie chcesz jechać?
Na patelnię.
Tu, na patelnię, a jo.
Tak. E, tu wołowina i kurczak. Dobra.
Ale jaja.
Jedź. E, tak, po, po ryż.
Dobra.
<laughs> Co to jest za runda, ty?
Nie wyrażę się kolokwialnie, jedź po ten. Jedź.
<laughs>
Aga, ściągaj.
Ściągam.
Dobra. Ryż. Wrzucaj we wszystko.
Nie wiem, nie wiem w co ty, ty składasz.
To znaczy, dobra, okej. Okay. E, Aga, jeszcze, jeszcze na górę.
No, bo się popierdoczę.
Na samą górę po lewej. Brakuje mi tortilli jednej.
Po lewej? Dobra.
Dobra, jedź na wydawkę.
Nie, to jest hit.
Czekaj, bo nie mam wołowiny usmażonej.
Musisz po kolei.
Dobra, i idzie pieczara w takim razie, idzie kurczak i znowu wołowina.
I kurczak.
Jedź na patelnię. Z kurczakiem wydam później.
Okej.
Dobra, jedziemy po mięso.
<laughs>
Potrzebuję wołowinę jeszcze jedną i pie- dwie wołowiny i pieczarkę. No wołowinę, halo!
Aha, dobrze, już. <laughs> Myślałam, że chcesz tę tortilkę wziąć jeszcze.
Nie, nie, ma, nie mam gdzie jej wsadzić. Jedź na mięso, bo się fajczy.
Tu?
Tak, o, dobra. Dobra, mięso z nami nie zostaje. Dobrze, zostaw, y, jedź teraz. Może jedź po ryże. Po ryże.
No, ryże trzeba stawić. Yy, będzie trzeba umyć talerze, Madzia.
To jedź myć.
No, ale nie mogę jechać bez... O, dobra. O.
Jedź, wrzuć to tam.
Nie, no to jest przesada. Jeszcze jeden talerz mamy w prawym jednym.
Cze- Aga, dobra, koniec mycia.
<laughs> Koniec mycia.
Czego ja nie mogę tego puścić? Dobra. No, zejdź.
<laughs>
Dobra, jedzie, jedziemy myć.
Tak.
Weź trochę na prawo. Dobra, już, nieważne.
E, puściłam.
O. I myj te gary.
Dobra.
Jak ja to wyrzucił?
<laughs> Było i nie ma.
Ej!
Aha, a.
Ja kroję, nie przeszkadzaj mnie tu.
<laughs> No chciałam cię uratować, żebyś nie spadła.
Dobra, na patelnię. A nie, czekaj, jeszcze pieczarę ukroję.
Dobra. A idziemy po ten talerz na prawo? Nie, nie mamy.
E, nie mamy mięs, miejsca tam.
Dobra, nieważne. Ile mamy? siedemdziesiąt sześć.
No my tutaj się popisujemy bardzo, o co ci chodzi.
Madzia, ja nie wiem, jak to ogólnie to ogarnąć, szczerze mówiąc.
Ja też nie mam pojęcia. Czekaj, to mogę sobie wrzucić tu.
Mm.
I teraz trzeba byłoby zahaczyć o ryże. Czekaj, to ja to może wydam. <laughs> Jedno.
Mhm.
Chociaż sto sześćdziesiąt.
Ech. Jedziemy z powrotem?
Po tortille, co ja wydam? Ryż z, z tym?
Po tortillę?
Pa, pa!
<laughs> Powiedz chociaż jednak raz.
Ale sto sześćdziesiąt jest.
Nie, Madzia, nie. To jest jakaś porażka.
Nie, bo tutaj trzeba tak. E, wiesz co?
Jak po kolei?
Staniemy najpierw w lewym dolnym kącie. Ty będziesz brała tam to mięso z góry, a ja przez ten czas załaduję ryże.
Ryże.
Potem pojedziemy na górę po tortillę, weźmiemy resztę, ty będziesz brała tortillę, ja resztę tego mięsa.
<laughs> No możemy tak zrobić, tylko później nie będzie miejsca na tym środku.
No.
Chyba że będziemy sobie...
To nie kładziemy na środki, pod nogi rzucamy.
Tak? Dobra.
No.
Ja, bo to jest...
I talerze trzeba od razu brać.
No. Wszystko.
Dobra, lewy dolny róg.
Okej.
Na ryż. Jedź na ryż. Dobra, ja biorę ryż, bierz talerz, weź wołowinę i weź pieczarkę. Jedną wołowinę, jedną pieczarkę.
Okay. Ty!
No.
Nie, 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 nie dosięgnę. Madzia, uważaj. O, dobra, dosięgłaś.
Dobra, zostań jeszcze. Talerz weź przez ten czas z kąta tu.
No. Dobra. O Jezus, no i wziarysz. No!
To wyrzuć.
<laughs>
Dobra, jedziemy na górę.
Tu?
Tu. Bierz tortillę.
Ej, Madzia, tu się tak niezbyt da, daje rzucać. O Boże.
Dobra, wyrzuciłam całkiem. Dobra, jedziemy kroić. Jedź na prawo do góry mi.
Madzia. Dobra.
I bierz coś do krojenia też.
Czekaj. Yy, biorę ten, biorę talerz.
O, talerz. No czego to mięso lata?
<laughs> Pieczar, widzisz, patrz, spada.
Dobra, musimy wrócić po wołowinę. Dobra, jedź po wo- wołowinę.
No. Dobra, jadę.
I, I stań tak przy ryżach i ty bierz wołowinę, a ja ryże zapakuję.
No.
O.
Dobra. Nie mam gdzie kłaść.
Tortille. Pod nogi.
Puść. Nie, o, puść. No. O! Madzia, to jest chyba gorzej.
Czekaj, bo mi tu... O. Weź to mięso, bo ja z talerzem stoję. Mięso możesz pod nogi rzucić.
No właśnie się samo tam położyło.
Samo. Dobra.
No, patrz.
E, to tu. E, teraz, Aga, je, jedziemy na, e, na smażenie.
Jedziemy? Dobra.
Nie, pokroić wołowinę, chodź na górę.
<laughs>
My tu cały odcinek zostaniemy, zobaczysz.
No ja wiem.
Chodź, kroimy, smażymy. E, teraz muszę poczekać, bo to mięso jest najważniejsze.
Nie zła... Nie złapałam gałki i pojechałam w przestworza.
Chodź, jedź, jedź. Dobra, to muszę usmażyć, muszę usmażyć pieczarkę, bierz tam talerz i muszę...
Czekaj, biorę talerz.
Jeszcze jedna pieczarka by się przydała, dobra, trudno. I tutaj czekamy i od razu wydawka.
Tak.
Aga, szykuj się na wydawkę, tu przy tym, co stoisz.
<laughs> Pieczara?
Oto, wydawaj.
Drugie. Aha, dobra. To ja będę wydawać, ty wkładaj.
Tak. Wydawaj. I kurczaka też wydaję tam. Pitole.
<laughs>
Ma, masz, wydaj tam. Już. Dobra, jedź teraz, ryże gotujemy znowu.
Dobra.
Ryże, idź na górę, weź pieczarkę, weź yy, dw- po dwa mięsa.
Mięso. Kurczak. Pieczarka.
Dobra, poczekam aż się ryże. Pieczarkę też weź gdzieś tu jakoś spróbuj yy, zostawić.
A, ty może... Aha, dobra, nic.
Dobra, i na górę teraz myjesz gary.
Chociaż... O, dobra.
Tylko stań... Czekaj, ja se sama podjadę. O, masz, myj gary, ja przez ten czas se posiekam.
Dobra. Jak coś, to tu pieczarka też leży.
Dobra.
I tortilki wezmę.
Nie, nie dosięgnę?
E, nie.
O, dosięgnę, Madzia.
Tak? Dobra. To weź, załaduj. Nie, to, przepraszam! Ja nie chciałam mięso złapać! No bo tak, bo mi złapało nie to, co trzeba.
<laughs> Gałkę ci wzięło.
Dobra, te, teraz już ja nie sięgnę.
Już, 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 już wzięłam te tortilki. Dobra. <clears throat>
Dobra, na, na smażenie.
Na smażenie? Dobra.
Tak. O, jeden ryż jest niedogotowany. To nic. Dobra. E, mięso. Gdzie jest pieczarka? Pieczarka jest nieukrojona żadna. Trudno, będziemy wydawały to, co jest.
<laughs> Dobrze. I jedziemy po ryżyki?
E, tak, tylko niech to się dosmaży.
trzydzieści sekund, Madzia.
E, czekaj, bo to się nie usmażyło, a mi się pilno.
Nie mamy talerza jednego.
Nie mamy punktów w ogóle. Dobra, jedź po ryż.
Oh.
Dobra, niech ten kurczak się tam pali.
<laughs>
Dobra, jedź na wydawkę.
To jest... O Boże, prawie straciłam gałkę.
A czekaj, bo to sam ryż.
Jadę, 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 jadę.
Wezmę to. To wydam. To połączę. Nie da się połączyć z tym.
Tego talerz!
<laughs> Jezu, trzech punktów, serio?
<laughs> Nie, Madzia. Dobra, następnym razem się... To było już w miarę okej.
Trzech punktów. No do trzech razy sztuka.
Okay. No tak.
Ale jednak ten system, że ty i ja robisz się, musi sprawdzić.
No, no, no. <clears throat> Jeszcze raz.
Bo inaczej to nie pyknie.
Że y, brać y, na przykład w tym dobrym miejscu.
Ty bierz, tak, ja, tak jak wcześniej, ja robię ryże, ty bierzesz mięso i talerz.
Mhm.
Jedź od razu tam w kąt. Weź kurczaka i wołowinę, tak.
My na dół? Tu. Dobra.
E, talerz ja zabieram, kurczak, wołowina bierz.
Dobra. Wezmę jeszcze wołowinkę jedną.
Dobra. Już na górę bierz tortillę i talerz.
Aha, kurczaka. Czekaj, bo...
Zostaw to, talerz i tortilla, wyrzuć to.
No patrz. Dobra. Cyk. Cyk.
Dobra, koniec zabawy.
Nie chcę się po położyć.
Dobra. O, czekaj, ja wiem, jeszcze lepiej.
Dobra, są dwie tortilki.
O, od razu dwie sobie.
Od razu wsadzić. O, no.
O, dobra. Gdzie na gaz, nie na gaz.
<laughs> Jedziemy?
Już, jedź na górę do krajałki.
Madzia, przesunę się i złapałam pałkę, nie tą.
To rzuć ją byle gdzie.
No Madzia.
Trzymaj tu pałkę. A, spadłam. Idź krój kurczaka szybko przez ten czas.
<laughs> To jest hit.
I mięso.
My za bardzo chcemy. A wiecie jak to jest, nie?
Tak, im bardziej chcesz, tym guzik z tego.
Tak, na dół, nie? Jedziemy?
Tak, bierz. Jedź do e, patelni.
Dobra.
Dobra.
Talerz.
I będziemy od razu wydawać.
Mhm. To musimy...
Pierwsze co? Kurczak.
Czekaj, pojedziemy po, tal po, po talerz do góry.
Dobra, jedź szybko.
Uwaga.
O, trzymam.
Patelnia.
Dobra, jadę. Dobra, nie mamy tortilki?
E, jednej nie. Wydawaj kurczaka, wydawaj wołowinę.
Okej, idę. Tyk.
I na lewo teraz znowu.
Tyk.
Tak jak przedtem. Ryże. Ryże, we, weź kurczaka, weź pieczarkę i, i, i mięso jedno jest. Dobra. O, czekaj, ja wiem jeszcze, co ja zrobię. Masz. Jest jeden ryż.
O, pieczarka.
E, czekaj, jeszcze jeden ryż wstawię. Ten wstawiony.
Talerze nie mamy, Madzia. Do góry po talerze.
Zaraz.
Nie!
Nie, do... Czekaj, bo mi się ryż kończy.
Dobra. <laughs> Dobra, jedziemy.
Teraz po talerza, szybko.
No. Talerz.
Tortilla.
Ale tortille też potrzebujemy, Madzia. Dużo.
W dół po ryż.
Dobra.
Nie z tobą!
<gasps> Madzia, nie. No bo nie złapałam pałki. Kurde.
E, dobra. E, tu.
Tak to jest, jak kto nie złapie, to przesrane.
Dobra, e, na górę. Na górę po tortillę.
No.
Dobra, na prawo, kroimy.
Tu?
Tu.
Ale to jest hit.
Dobra, i jeszcze pieczara. I jedziemy po talerze, musisz umyć. Ja przez, y, ty zabierzesz, a ja wrzucę na patelnię.
A nie...
Czekaj, możemy wołowinę wydać.
Dobra.
Jedź! Prawo dół.
Dobra, biorę talerze. Nie mam... Madzia, zapałkujesz? Bo ja trzymam te... O, dobra.
Już, czekaj.
I jeszcze pieczarę można, nie?
Tak. Bierz talerze jeszcze jednego brudnego.
Dobra, czekaj, już.
I czekaj, co możemy wydać?
Dobra.
Kurczak. To poczekaj, kurczaka chociaż wydamy.
Dobra. Bo nie zdążymy umyć talerzy, Madzia. I jak ja będę myć, to ty tortillę ten weź.
Wydaj. Tak.
Dobra.
Dobra, jedziemy.
I ryżyki są na dole, dobra.
Tak. Jeszcze ze dwie damy radę. Daj, tylko dwa talerze rób.
Dobra.
Dobra, bierz.
Jedziemy. O nie.
I jedź szybko na te, na mięcho.
Jadę.
Wydamy co jest.
O.
Jest! Mamy to!
Mamy?
Mamy!
O Boże.
<laughs>
Tylko że nie było tych punktów minusowych.
Będą, bo nie kolejno i wszystko, ale i tak mamy.
O Boże. Dobrze.
Mamy to, masz, zabieraj sobie brudne gary, ty lubisz, o!
<laughs> Uhu. Uhu.
Garnek oddajmy.
Zwycięstwo!
<laughs> Śmiertelne.
<laughs> Tak.
Dobra. Ale to już masakra.
O Boże, Madzia.
Niektóre poziomy są takie...
Mhm. Bo trzeba rozkminić co po kolei.
Dwie? Dwie?
Co?
<laughs> Ale patrz, ile minusowych. Jakbyśmy tych minusowych nie dostały, byśmy miały trzy.
To by było jeszcze lepiej. A to co minusowe były? Chyba nie po kolei, nie?
Niedostarczone zamówienia.
Aha.
Po prostu.
Oh, to już trzeba było ogarniać po kolei co, gdzie i jak.
No patrz, jak teraz wysoko jedziemy.
<laughs> To nas urządzili.
Oj, to to już daj spokój.
<laughs> Ja już myślałam naprawdę, że będzie cały odcinek.
A tu co? O, znowu do Hogwartu!
O, będzie teleporter.
<laughs> Będzie wesoło.
Miło.
O, są lustra.
Trzeba będzie rozkminić.
No. O, naleśniki!
O Boże.
Lubię naleśniki.
Przecież ostatnio mam, chodzi za mną naleśniki albo te, mm, jak się nazywa?
Pancake'i.
Placki, placki ziemniaczane.
A.
Albym zjadła. Madzia, czekaj.
Czekaj, ja, jak to się robi?
Yy,
E, jajko.
przepraszam bardzo. Tu mo- mąka, kurde.
Gdzie są blendery?
Zobaczyłam te blendery masz na dole.
A, dobra, widzę. Dobra, jest jajko, gdzie yy, i czekolada.
A czy ja z tą mąką co ja muszę robić?
Do blendera. Nie.
Jajko też?
Czy na patelnię?
Jajko i czekoladę.
Mąka...
A czekoladę u góry, Madzia.
A gdzie, gdzie masz mąkę?
Yy, w prawym górnym.
Czekoladę mam, leży koło mnie. A na patelnię w takim razie ten.
Aha, a czek- z czekoladą co? Ale to chyba trzeba kroić, Madzia. Nie gadaj.
Czekoladę kroić?
No tak.
Aga, twoje coś.
Madzia, mogę ci rzucić czekoladę, proszę.
Mam. Mam.
Ja tu porzucam rzeczy.
Nie, czekoladę pokrojoną potrzebuję.
No jest, leży, czy nie?
Nie, wrzuciłam już jedną.
Aha, dobra.
Dobra, zrobione. Gdzie są talerze?
Mm, gdzie ja się te... Aha. Ja tu na dole jestem.
A ja gdzie się pojawiłam?
A gdzie jest miseczka?
Ja mam miseczkę, ja szukam, którędy ja mam się... E! Ten uciekł.
<laughs>
Wróć! Ja chcę na talerz i to wydać.
To jest hit.
A czekaj, to jak ja mam tam przejść?
Nie wiem, Madzia. O, tędy.
Czekaj, bo coś się... Cyrk się zrobił.
Tak.
Czekaj, bo ja może swoje skończę. Pokroiłeś mi tą czekoladę?
E, kroj... Nie było, bo
To tutaj jeszcze jedną mam. O.
ogólnie leży.
Dobra. Teraz tu jest to... To jest... A to jeszcze trzeba usmażyć!
E, czekoladę?
Wszystko! Jak już obebrasz.
No chyba żartujesz.
Tak.
Od kiedy?
No a naleśniki co, gotujesz?
Na surowo!
Smażysz tej! Weź tu czekoladę jeszcze wciepaj. Matko, co za dureństwo.
No kto to wymyśl wymyślił?
Potery! O, a teraz tu się pojawiłam, jak ja tu nie chciała.
No, potery.
Ja chcę tu. Dobra, już rozumiem, na jakiej to zasadzie jest. Dobra, jedno wydałam. E, to na patelnię.
Czekolada. Dobra, patelniuje się. Tu się pa- pancake zrobił, Madzia.
E, dobra, to ja już z nim idę na wydawkę.
I tu potrzebuję czekolady. I tu to będzie kolejny wydawek. <laughs>
Wyrzuć mnie tu. E, teraz tak, e, czekaj, bo ja muszę...
Czekoladę potrzeba.
Nie no, o dobra, zostawiło mnie.
E, Dobra, ja tam porzucam se rzeczy, a co?
Dobra, to ty tam rób. Ja tu gary myję. U mnie jest jedna patelnia. Nie, nie mąkę na ogień.
<laughs> Ja potrzebuję tej czekolady.
Dobra, tu mam. Czekaj, idę z wydawką.
Mm, tu.
Teraz sam z jajkiem. Mąka z jajkiem.
Tylko?
Ta.
Boże, trzy razy, Madzia, a ja z czekoladą robię.
No to chyba myśmy i tak dobrze robiły.
Tak?
Bo nie miałyśmy tego. Dobra, z czekoladą się potem też wyda. Czekaj, ja się zbloczyłam.
Ale te naleśnik z jajkiem też trzeba? Smażyć? Tak.
E, tak, tak, wszystkie się smaży.
Nie no, hit.
Dobra, jestem. E, czekaj, ja...
Dobra, tutaj mamy dwie te, dwie mąki.
Dobra, pilnuj tego Aga, ja muszę iść gary pomyć.
Oho. Dobra, naleśnik gotowy.
Z lewej ten no gotowy.
Dwa naleśniki gotowe. I tu się już robi...
Czekaj, jak ja tędy wlezę, to ja tu powinnam wyleźć. Co mi się robi?
<laughs>
Jak wychodzę z portalu, dostaję takie koło i, i chodzę odwrotnie, wiesz?
Aha.
Dobra, to jest na wydanie, tak? Czekaj, nie tu chciałam.
Tak, i tutaj, tu obok jest kolejne wydanie.
O, no patrz, widziałeś? O, dobra, przeżyłam. Nie, bo się zrobiło, wiesz co?
Aha, nie mamy talerza? Gdzie są talerze?
Że mnie za, za to tymi schodami zrobiło.
Telepie? Aha.
Dobra, już, to wydane.
Tu idę Madzia wydać.
E, teraz co, co? Do, do, to tu, tak?
Trzeba usmażyć, bo nie było patelni, wiesz?
Już, smażę. Idź po talerze.
No, idę pod patelnię. Nie ma talerzy.
A, bo wydałyśmy, już są jedne brudne.
A, trzeba umyć.
W ogóle dlaczego to tak długo trwa ten poziom?
Dobra. Nie wiem.
Ja jak muszę usmażyć więcej niż ustawę przewiduję naleśników, jestem zmęczona.
<laughs> Dobra, talerze myję. Aha.
Dobra, myj, przynieś jakiegoś. O, tutaj masz wystawione, tylko czekać.
Idę.
Tu jajko blenduję.
A jakie mam... Aha, tędy.
I teraz wydaj.
Dobra, idę wydać. Mąkę rzucam. Aha.
Czekaj, ja idę po talerz. Mam nadzieję, że mnie nie teleportnie jakoś durno.
Madzia!
Ja...
<clears throat> To chyba do kosza idzie, bo się rzuciło.
Jak się rzuciło?
Mąka się wsadziła.
A! Bo to podwójna mąka jakaś dziwna jest, dobra.
No a...
No to tak, to do kosza.
No do kosza.
Już.
O, dobra, wsadzam tu jajko z tym.
Dobra, jajko.
Idę myć.
A, mąka, dobra, mąka na górze.
Czekoladę by trzeba było, ale to zaraz.
Ty jesteś od czekolady i nie umiem w tą czekoladę.
Tak, za chwilę.
Ja będę smażyć.
Idę z talerzem tu. Pyk. Dobra.
Czego to się mi... A, bo tu patelni nie ma. Czego ty patelni na gaz nie stawiasz, tylko po ladach?
<laughs> Idę czekoladę robić.
Idź rób. Ja smażę jeszcze dwa zwykłe.
Eee, Madzia, nie wiem, gdzie potrzebujesz jeszcze...
Nigdzie.
Eee, mogę na przykład spaść w przepaść, bo jest, lubię tak bardzo.
M- możesz, jak lubisz.
No, bardzo lubię. <laughs> Czekaj, Madzia, bo jeden jest z czekoladą, to ja wkładam tu jajko i potrzebuję jeszcze mąkę.
Jej się wydaje bez czekolady, bo takiej akurat...
Aha.
Z... A, to, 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 ty to widziałaś?
Co? No to... Nie, Madzia.
Ja, ja, ja już nie gram, ja się obrażam, idę do kąta nad śmietnik, tam śmierdzi, no, zaczadzę się i umrę.
<laughs>
Jestem...
Potrzebujemy tej mąki.
Jestem obrażona.
Obrażona?
Tak, wyrzucono mnie przy obrazie w otchłań.
Hit! Ja robię tu jakąś czekoladę, Madzia, ale już tak nie mamy szans.
Właśnie.
No nie. Powiedz, że mamy dużo, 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 dużo.
Dużo, dużo, dużo. Bardzo dużo.
O, na taki frustrujący y, poziom super, że mamy dużo.
No, bo, no już tutaj się wprawiłyśmy.
Bardzo. Powiem tak.
Udało nam się!
Ojej.
Pięknie.
Tak. O Jezu, te poziomy, Madzia. <laughs> Na początku, tak jak ta gra była łatwa, to teraz dali nam schody.
Ale różnie, bo ten był łatwy, poprzedni to była katorga. Dobra, zobaczymy.
No.
O, to co lubisz, platformy!
O, tak, super.
Platformen machen, dobra.
Będzie rzucanie chyba.
Oj, to ty byś wszystkim rzucała, co ja nie wiem.
No, jedzeniem. Kto tam widzi? Ej, a co, do czego te gałki? Aha, patrz Madzia, ja będę musiała cię...
Kluski, kluski gotować. To ty mną sterujesz? Dobra, dawaj mnie tu na...
I ty mną też.
A! A to my sobie musimy podawać tej!
Co my robimy?
Guzik robimy. Czekaj, ja sobie tam narzucam mięcha, bo...
No.
A gdzie... Aga! Dawaj mnie tu, bo ja tu mam krajałkę.
Co?
Tu, o tu! Patrz, po lewej ja mam krajałkę. Winduj mnie.
Tu? Ale jazda, proszę.
O, patrz.
A ja mam jakieś krajełki? Nie, ja mam...
Ej, ale ty, my możemy się tak zostawić, patrz. Ja ciebie też tam mogę i będziesz przechodziła do siebie.
A, możemy chodzić, tak, to, to weź mi ten przejedź.
E, czekaj, czego mi nie łapie? O. Bo ty gary myjesz.
No, o dobra. Super. O, i teraz możemy... Ej, a po co mi makaron? A, makaron!
Makaron gotujesz!
Dobrze. A kto ma wydawkę? Ty masz wydawkę.
Ja, oczywiście, że mi wsadzili. Jakby inaczej.
<laughs>
A tą gałą co ja robię?
Ja ci będę na talerz ten.
A, ja mam dwie gały do sterowania.
No, no, no.
Jakie głupie.
Jakie głupie.
No tak. Ty masz talerze.
Tak mam. Na talerz ci będę ryżyk wkładać. Znaczy ten makaron.
Dobra.
O.
E, czekaj, bo ja sobie muszę pomidorę jeszcze pociacholić.
O. Madzia, ogólnie ty byś musiała mnie wziąć do siebie, żebym ja ci na środek poustawiała.
I talerze, dobra. Ładuj się tu.
O Boże, proszę. Mnie ten, dobrze. Musi... Madzia, zabierz mnie. O.
Biegnij.
Dobra, i biorę kolejny. Dobra. I teraz ja muszę ciebie za chwilę.
I ty idź jeszcze po jeden talerz i makaron.
No, Madzia. <laughs>
No, nie, patrzyłam, czy się nie ruszysz, bo ty masz zespół niespokojnych nóg.
A D H D, ja wiem.
I jakieś inne zapaście.
<laughs> Proszę.
Dobra.
Dobra. I teraz ja ciebie.
Idź, czekaj, tu cię zrobię, no.
Yy,
Dawaj, ja sobie to poprzenoszę.
proszę.
Dobra. <clears throat>
Dawaj. Na sam koniec.
Na sam koniec?
No czego ten...
Nie da się... A smaży!
Ojeju, pomidora się smaży, matko!
No nie!
Dobra, jedź po mnie ze mną tam.
Tu i zaraz możemy dalej tworzyć.
No.
Dobra, czekaj, o.
Dobra, se tu to postawię. Czekaj.
To gdzie ci idzie ustawić?
Postaw mnie tam, to tam gdzie stało.
Tu?
No.
Dobra, o.
To jest...
Super.
Ej! Zost...
Jezu, czekaj!
Jeszcze raz!
No nie! Kur...
Dobrze, że w dobrym miejscu.
Kuźwa gałki się zrobiło. Tak, Madzia.
Dobra, to wydałam. Ustaw mnie tam.
A, ja zapominam, że jak to się świeci, to to się dalej trzyma.
Dziękuję.
Jak się nie świeci, to się nie trzyma, no.
To działa, no.
I chcesz iść?
Wiem, to jest głupie.
O. Już nie wytrymę zaraz.
Dobra, jeszcze te... Wiesz, a, mam pieczarki. Dobra, to czekaj. To ja te pieczarki sobie skroję.
Bo ja ci mogę rzucić pieczarę.
Ty mi makarony rób dalej.
Tak, zaraz.
Nie mam wolnej patelni. Tu jest wolna.
Masz jeszcze tam pieczarę. <clears throat>
A, ty się smaż. Jak to czas się kończy, jak ja mam siedemdziesiąt punktów?
Co to już? To? To musimy szybciej chyba jakoś ten...
Musimy się ogarnąć umysłowo.
Mhm.
Teraz enty. O, mięcho. To muszę ukroić. No tutaj w tym miejscu jest dobre, gdzie to stoi, nie?
Mhm. Dobrze, że tak ogarnęli. Madzia, weźmiesz mnie do siebie? Makaronik?
No. I tak nie zdążę.
Aha. <laughs> No, di, li, lipa, no, no i co? Pff.
<laughs> Nic, w kolejnym odcinku będziemy się poprawiać.
siedemdziesiąt sześć? Tak, tak, ale ogólnie, bo to musiałyśmy rozkminić co i jak w sensie.
Chyba jaka żałość. <laughs>
Nie będziemy tracić czasu na to następnym razem, tak.
Tak, następnym razem pójdzie lepiej. No, będzie dobrze.
Tak.
Dobrze, kochani, to my wam bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Ze mną była Aga.
Było.
I widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się. <laughs> No i cześć.
Pa, pa.